Cześć, witajcie na kanale Koła Naukowego Logistyka z Politechniki Poznańskiej, miejscu, gdzie logistyka staje się prosta. Jestem Zuza i specjalizuję się w magazynowaniu.
A ja jestem Milena i zajmuję się spedycją. Razem przeprowadzimy Was przez różne logistyczne wyzwania krok po kroku. Nie zapomnijcie o subskrypcji, aby nie przegapić kolejnych materiałów.
Witam w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj wybór dostawcy liczony tutaj dzięki tak naprawdę średniej ważonej, więc tutaj teraz nauczymy się to robić. No to tak, sama w sobie średnia ważona, no to tutaj na pewno też liczyliście sobie taką średnią arytmetyczną, żeby na przykład, nie wiem, sprawdzić waszą ocenę w szkole, czy nie wiem, średnią tutaj ze wszystkich przedmiotów. Średnia ważona będzie posiadała taki dodatkowy element, w którym my stwierdzamy, co jest dla nas najistotniejsze, a co najmniej. I to też będzie liczone. Więc no tak jak widzicie, mamy tutaj cały nasz wzór i tak bardzo, bardzo łatwo tłumacząc, żeby każdy zrozumiał. Bierzemy sobie punkty, mnożymy razy średnią, znaczy tutaj taką, jakby to nazwać, taką naszą punktację, którą my po prostu mamy i każdy element musimy sumować, czyli sumujemy punkty razy wagi i to dzielimy przez sumę naszych wag. No tutaj taki pierwszy lepszy przykład. Rozpatrujemy sobie dostawcę A i dostawcę B. No to tutaj widzimy, że mamy jakiś czynnik pierwszy, czynnik drugi, czynnik trzeci. Każdy jest jakąś tam inną wagą oznaczony. Mamy 0,4, 0,2 i 0,3. No i jak to liczymy? Patrzymy sobie na pierwszy punkt, czyli piszemy jedynkę, razy jego waga plus w nawiasie punkt razy jego waga i znowu punkt, czyli piątka razy jego waga. I to dzielimy przez sumę wag, czyli 0,4 razy 0,2, dodać 0,2, dodać 0,3. I tutaj widzimy, że naszym wynikiem jest 2,56. W przypadku B robimy dokładnie tak samo, czyli bierzemy punkt, w tym przypadku czwórkę razy 0,4, dodajemy 3 razy 0,2 i dodajemy 6 razy 0,3. I tutaj akurat nasza suma to jest 4,44. Tak to robimy. Więc przejdźmy sobie do tutaj takiego zadanka. Tutaj widzimy, jak tak naprawdę mogą być oznaczone nasze punkty, jakie mogą być rzeczy, więc mamy na przykład naszych 5 dostawców, rozpatrujemy według nich elastyczność, wielkość floty, termin płatności, cenę za 1 km oraz niezawodność. I tutaj sobie ustalamy punkty.
Piątkę uważamy za najwyższy, jedynkę za najniższy. Tutaj na przykład termin płatności najpierw mieliśmy w dniach i my to tutaj sobie ustaliliśmy nasze punkty. To samo cena za 1 kilometr. No to tutaj widzimy, że 2 zł jest najniższa, dla nas najbardziej korzystna, więc dajemy temu 5 punktów. No i niezawodność tu już sobie akurat ustaliliśmy, więc tak może wyglądać nasze zadanie. No i sobie teraz przejdźmy do tego, jak to wygląda u nas. No to tutaj widzimy takie całe duże zadanie, można je sobie na spokojnie przepisać i teraz po prostu zatrzymać film. Więc mamy termin płatności. To jeszcze przybliżę troszeczkę. Mamy termin płatności ustalony na 0,4, cenę za 1 tonokilometr 0,5, czas do nagłego podstawienia samochodu w godzinach 0,2, procent dostarczonych paczek 0,2 oraz wielkość floty 0,1. Więc teraz sobie to przepiszmy i jeszcze zróbcie sobie przy okazji drugą tabelę, tam będziemy zapisywać punkty. I teraz już do Was wracam, tu już punkty są ustalone. Więc wiadomo, że na przykład tutaj będziemy mieć dziesiątkę, ponieważ firma Fastini miała termin płatności 5 dni, to jest najniższy ze wszystkich. I tak rozpatrujemy sobie wszystko. Więc teraz mamy przepisane punkty i tutaj od razu możemy sobie sprawdzić, jaka będzie średnia. Bo pamiętajcie, że musimy to wszystko dodawać. I wychodzi nam 1,4. No to co? My sobie wspólnie zapiszemy dla tych trzech firm, a Wy będziecie musieli policzyć kolejnych 7, żeby tak naprawdę sprawdzić, która firma jest dla nas najkorzystniejsza, najlepsza i jakby to tutaj wyglądało. No to co? Tu już mam przygotowane nasze działania, więc zacznijmy od POS-Trans. Najpierw mamy punkty 0. Wszystko ok? Więc zaczynamy sobie od początku, czyli punkt razy jego waga. Plus. I sprawdzamy. Później dostał 2 punkty za cenę. Czyli 2 razy 0,5. Jedziemy dalej. 7 kolejnych dodać. 7 razy 0,2. Kolejne. Kolejna siódemka, czyli mamy tak samo. 7 razy 0,2. I ostatnie 4 punkty razy 0,1. Troszeczkę się ściaśnie. I teraz od razu sobie przepiszę tak naprawdę sumę naszych wag, czyli 0,4 plus 0,5 plus 0,2 plus 0,2 plus 0,1. Tutaj nam wynik wyszedł 5,29. Dobra, jedziemy kolejna, czyli firma Szybka Spedycja. No to mamy 9 razy 0,4 plus 10 razy 0,5 plus znowu dziewiątka, później mamy czwórkę i dwójkę. I to już wiemy, że to będzie 1,4, więc to sobie od razu szybko przeliczymy. To była dziesiątka, tu była dziewiątka, później mieliśmy czwórkę i dwójkę i tutaj mamy wynik. I tutaj mamy wynik 8,14. I teraz jedziemy tą ostatnią. Kolejne wy zrobicie. No to już sobie zapamiętajmy 6, 4, 3 i wynik mamy 5, 14. No dobra, no to teraz tak naprawdę musicie sobie policzyć pozostałe, więc zatrzymajcie film i po prostu puśćcie sobie, jak już wszystko policzycie. Dobra, już wróciliśmy, mam nadzieję, że wszystko macie policzone. Tutaj mamy wyniki, ja odsłoniłam taśmy. No i widzimy, że tak naprawdę firma Szybka Spedycja tutaj ma najwięcej punktów. Wyróżniła się najbardziej. Więc tak naprawdę w przypadku naszego zadania to oni by byli naszym dostawcą. Więc tak naprawdę to tyle. Już wiecie, jak się oblicza średnią ważoną, jak wybiera się dostawcy. No i dajcie znać, czy wyszło Wam dokładnie tak samo. A my słyszymy się w następnym odcinku.